I o tych uroczystościach. Czyli jakby co robicie, na czym polega wasza działalność?
Cóż, od stycznia tych inicjatyw było bardzo, naprawdę bardzo wiele, że prawdę mówiąc w pewnym momencie już wszyscy się zakręciliśmy, bo kolejna jedna inicjatywa goniła drugą. Rozpoczynając od naszej wizyty w hospicjum dla dzieci w klinice hematologii i onkologii dziecięcej na Unii Lubelskiej pod Świętym Mikołajem. Tam w mundurach poszliśmy z moim wspaniałym przyjacielem Omarem Abdelhamidem, który pochodzi z Egiptu. Opowiedzieliśmy o pracy na statku, Omar opowiedział o Egipcie i wspólnie zajęliśmy dzieciom trochę czasu, by odciążyć ich od tego trudnego życia w klinice. Zrobiliśmy zbiórkę na rzecz hospicjum dla dzieci i dorosłych, na rzecz której zebraliśmy 1500 zł. Zrobiliśmy tę zbiórkę, ponieważ zwrócił się do nas jeden z wykładowców, którego dziecko jest pod opieką właśnie hospicjum. Zorganizowaliśmy Dzień Honorowego Krwiodawcy w Akademii Morskiej. Zorganizowaliśmy Dzień Honorowego Dawcy Szpiku. Byliśmy w AM on Tour, czyli Akademia Morska w trasie. Tam byliśmy w 3 województwach, w 7 miastach i w 14 szkołach średnich, gdzie spotkaliśmy się z ponad 1200 uczniami, by przedstawić im naszą pracę, nasze działania, nasze zaangażowanie na rzecz naszej uczelni, naszego środowiska, czyli tego, co naprawdę kochamy. Jesteśmy tak dzisiaj szczęśliwi, ponieważ jest nas ponad 100 osób. Panie redaktorze, spotkaliśmy się w styczniu chyba zeszłego roku, czy w lutym, było nas niespełna 18, dziś jest nas ponad 100, więc jest to świadectwo, że nasze działania, nasze inicjatywy rzeczywiście mają odbicie w tle studenckim i wszyscy razem chcemy w tym uczestniczyć. Chcemy pokazać, że każdy student ma głos, że każdy jest równy, że u nas przewodniczący jest tylko na papierze. Wszyscy chcemy podjąć tę inicjatywę, dać każdemu możliwość realizacji swoich celów, aspiracji i ambicji.
Po pierwsze tak, trzeba się chcieć, po drugie, znaczy po pierwsze trzeba się chcieć, więc chciałbym, żebyś o tym trochę powiedział, że to jest coś więcej aniżeli takie przychodzenie i wyłącznie na wykłady. A po drugie, potrzebny jest taki ktoś, kto was zaraża.
Mhm.
To trzeba powiedzieć o początkach, jak było.
Króciutko.
Tak.
Nie, nie tupaj, bo rusza.
Przepraszam, dobra. Przepraszam pana. Dobra. Przepraszam, panie reżyserze.
Powiem szczerze, z panem kapitanem, który w zasadzie wszystkich nas zaraża swoim entuzjazmem i energią, spotkałem mając niespełna 15 lat, kiedy jeszcze byłem w gimnazjum i pierwszy raz pojechałem na konkurs wiedzy o morzu, organizowany właśnie przez Ligę Morską i Rzeczną, w której uczestniczył pan kapitan Grycner. Wtedy pierwszy raz się spotkaliśmy, pan kapitan Grycner ze mną porozmawiał, nadał mi trochę tej energii, gdzie później już będąc w technikum morskim miałem znowu możliwość spotkania z panem kapitanem, kiedy byłem pierwszy raz na statku jako praktykant na naszej pięknej polskiej fregacie na Darze Młodzieży. Wtedy również się spotkaliśmy, pan kapitan się polecił, dostałem wizytówkę, no i kolejno ten kontakt nabierał tempa. A kiedy pojawiłem się już jako student Akademii Morskiej, już pan kapitan wziął mnie pod skrzydła i na uroczystości Dnia Niepodległości 11 listopada, to właśnie wtedy pan kapitan przejął tą inicjatywę i zachęcił, by właśnie w Akademii Morskiej założyć koło Ligi Morskiej i Rzecznej, które dzisiaj tak wspaniale funkcjonuje.
Mógłbyś na wszystkie pytania odpowiedzieć. Zostawmy coś kolegom. Dobrze myślę, czy nie?
Tak, tak, tak.
Ale to czekaj, czekaj. Inicjatywy